Witajcie! Dzisiaj z takiej perspektywy zaczynam, niniejszym zaczynam serię filmików o polskich znaczkach pocztowych, jakie posiadam w swojej kolekcji. To są wszystkie klasery, w których są polskie znaczki pocztowe, moje polskie znaczki pocztowe. W pierwszych trzech, te pierwsze trzy klasery są pełne, a pozostałe są no, nie, niepełne, ponieważ, tak jak dobrze wiecie, zbieram tematyki. Więc po kolei. Pierwsze trzy znaczki to są pełne i o te, te trzy pierwsze klasery zaraz obejrzycie, co w nich jest w środku. Następne cztery klasery to są klasery tematyczne, czyli fauna, flora, sport i kosmos. Być może jeszcze coś dojdzie, jak będę kręcił kolejne filmiki. A te dwa ostatnie duże klasery to są klasery na duże walory, czyli na arkusze, na bloki, bo to najbardziej lubię zbierać. Mam u góry jeszcze jakieś tam koperty, ponieważ kolejne kategorie się pojawiają. Tu mam tematyka dziecięca, transport czy środki transportu, tam temat Europa, papież, czyli religijne znaczki, znaczek w znaczku. No i jeszcze tam takie luzaki, które też jeszcze muszę poukładać. To pokażę Wam po prostu w grupie. Nie wszystko jeszcze mam poukładane w tematach, bo tego jest bardzo dużo, ale to, co już tu widzicie, to Wam, to Wam pokażę. Na początku powiedziałem, że to jest seria, ponieważ nie pokażę Wam wszystkich klaserów w tym jednym filmiku, bo ten filmik trwałby pewnie ze dwie godziny. Podzielę to na kilka części. Pierwsza część to będą te pierwsze trzy klasery. Co w nich jest? A właśnie się przekonacie. Zapraszam do oglądania. Pierwszy klaser, jaki Wam chcę pokazać, to jest klaser, w którym trzymam znaczki, które nie pasują do kategorii, do kategorii, według których zbieram znaczki. Bo jak dobrze wiecie, znaczki zbieram w kategoriach, a te znaczki, które nie pasują w danej kategorii, włożyłem do jednego klasera. Z tego, klaser, z tego katalogu korzystam. Jeśli sobie sprawdzam ceny, zaczniemy od tego klasera. Tamte Wam pokażę potem. Porządek. Dobra, to lecimy. To są znaczki, które nie, nie pasują do żadnej kategorii, tak jak powiedziałem, według których zbieram znaczki. No, czyli... O, piesek mi się tu odzywa. Mam od niedawna pieska, także czasem będzie szczekał. Nie zwracajcie po prostu uwagi. Czyli mam tak. Mam, na początku mam znaczki do dwudziestego dziewiątego roku. Zapewne Wam znane. Takie poukładałem, bo te znaczki, które nie są w kategoriach, to je układam rocznikowo w miarę. Idziemy dalej.
Tu mam lata trzydzieste. Też znaczki zapewne Wam w większości znane. Tu mam fajne arkusiki. Takie udało mi się zdobyć. A sobie trochę to pos-, o tak. Tutaj jak widzicie, to jest ten znaczek, gdzie tutaj nie ma tych, no już po zmianie. Ja poluję na to właśnie, na ten znaczek przed zmianą. Może uda mi się kiedyś trafić. Ale to pewnie będzie ciężko. Tego typu. No i na końcu tutaj jakieś luzaki, przesyłka urzędowa. Lubię znaczki y, urzędowe, więc będę chciał zrobić klaser ze znaczkami. A, piesek się odzywa, ze znaczkami urzędowymi. No tutaj mamy znaczki z lat czterdziestych, czyli czterdziesty, czterdziesty dziewiąty rok. Tych znaczków, co teraz widzicie, mam ich bardzo dużo. Wybrałem tylko na najładniejsze, żeby zrobić serię. A naprawdę mam ich bardzo dużo. Dostałem w takich paczuszkach, więc jest ich bardzo dużo. No tu mam przerwę. Pewnie zapewne wiecie, że ja robię przerwy, jak się kończy mi dany, dana dekada. No i tu przerwa też. I tu mamy luzaki z lat czterdziestych. Idziemy dalej. Mamy lata pięćdziesiąte. Cały czas pamiętajcie, że to są znaczki, które nie należą do kategorii. Kategorie zobaczycie w innym filmie, w kolejnych. Tak, tu mamy lata pięćdziesiąte. Tutaj wykryłem błąd B jeden. Sobie napisałem. Nie wszystkie jeszcze są opisane. E, jeszcze nie zdążyłem do tego dotrzeć. Ta seria mi się bardzo podoba. Bardzo mi się ta seria podoba. E, no oczywiście ten znaczek szczególnie, bo sam pochodzę z Wrocławia. Dlatego ten znaczek, pamiętacie, podlinkuję Wam u góry, e, jak były moje urodziny, mm, to ten znaczek był wydrukowany na torcie. Ale ta seria mi się bardzo podoba. Czyściutka z klejem. No, jestem z niej bardzo zadowolony. Idziemy dalej. Pomniki. Tak, i tutaj też jestem zadowolony z tych znaczków. Dlaczego? Dlatego, że one są cięte. Bardzo lubię cięte znaczki. Krzywo cięte, krzywe znaczki. Bardzo lubię krzywe znaczki i krzywo cięte. To mi się bardzo podoba. Ten fajnie to wygląda.
No, tu Warszawa. Sierpień pięćdziesiąty piąty rok. No tak jak mówiłem, pięćdziesiąte lata. Ja nie układam dokładnie w kolejności, jak to jest w, w klaserze, bo ja nie zbieram wszystkich znaczków, tylko te, które mi się podobają lub które uważam za dobrą inwestycję. Dlatego znaczki nie są poukładane dokładnie po kolei. Ja układam je dekadami, czyli dana dziesięciolatka. No i tu oczywiście przerwa i na końcu luzaki z lat pięćdziesiątych. To tak ciekawe jest też. Zobaczcie te stroje. Tu mam tylko dwa znaczki z lat pięćdziesiątych, a w roku sześćdziesiątym, zaraz tu zobaczycie, zostały wydane kolejne, które są bardzo ładne, ale najpierw tutaj mamy sześćdziesiąte. Te miasta są dosyć ciekawe. Też popularne znaczki, ja je bardzo dobrze pamiętam, aczkolwiek w sześćdziesiątych latach jeszcze nie było mnie na świecie. No i tutaj mamy też tą serię. Niedawno nabyłem ją na wymianie filatelistów w Warszawie. Jestem z niej bardzo zadowolony. Zapłaciłem chyba dziesięć złotych za wszystko. Już nie pamiętam. Był filmik, pamiętam, nagrywałem, mówiłem, ile to kosztowało. Ale no, ten cały mm, taki wielki znaczek, no podoba mi się to, podoba mi się to. No i tak jak powiedziałem, te stroje, te stroje też mi się podobają. Między innymi dlatego, że są e, cięte i niedocięte. Widzicie, jak to wygląda? Bardzo ładne są te stroje. Powiem Wam, że zaczęły mi się podobać stroje właśnie takie regionalne, nie tylko polskie. Mam chyba bułgarskie też jeszcze. I być może zrobię taką grupę właśnie, pozbieram trochę stroje ludowe. Ale na razie nie mam ich za dużo, więc jakoś specjalnie ich nie rozdzielałem. No i pusta przestrzeń i luzaki z lat sześćdziesiątych. No, takie pojedyncze znaczki. Nie wiem, czy one tu będą leżeć, czy nie, na razie. No i mamy lata siedemdziesiąte. Te znaczki mi się podobają. Z dnia znaczka z siedemdziesiątego szóstego roku. Te mi się podobają, bo to ten kościółek, no nie jest to Wank, ale to jest Sękowa kościół, ale przypomina mi Wank. A ja jako e, osoba, która się urodziła na Dolnym Śląsku, często odwiedzałem Sudety i tam ten kościółek Wank odwiedzałem. Góry. Też fajny temat. Bardzo lubię temat gór. Może kiedyś rozpocznę takie zbieranie. No na razie, na razie nie. Tutaj przestrzeń u góry jeszcze do włożenia czegoś. Już pominąłem to tutaj. Mamy bodajże witraże.
Już opisane nawet. No i trochę sztuki. To zapewne znacie. To nie będę w jakiś sposób tam długo pokazywał. Dlaczego parkami się zapytacie? Ano dlatego, że jak je kupowałem, to osoba, która je zbierała, zbierała je parkami. I stwierdziłem, że je, ja je też tak zostawię w parkach, nie będę rozrywał. No i dlatego niektóre znaczki mam parami. Wszystkie znaczki, większość chyba, no może nawet wszystkie, które są parami, to kupiłem u jednej osoby, no bo ona właśnie zbierała parami. Ja parami raczej nie zbieram. Ja kupuję albo jeden serię, albo arkusik, albo blok. Pojedynczych znaczków też raczej nie kupuję, chyba że wyjątkowo pasuje do kategorii, jaką zbieram, do tematyki, ale specjalnie pojedynczych znaczków też jakoś nie kupuję. Wolę, wolę serię zrobić, kupić serię. No, te też znaczki pamiętam z dzieciństwa. No lata, lata siedemdziesiąte to są, tak? To pamiętam już, jak no, były popularne te znaczki po prostu. Też mam je parkami, więc już tak zostawiłem. Nikolas Kopernikus. Tak. O, tutaj mamy zamki. Chęciny, Wiśnicz, Będzin, Ogrodzieniec, Niedzica i Kwidzyn, Pieskowa Skała i Lidzbark Warmiński. Większość z tych zamków zwiedziłem. A, no ciekawe, lubiłem jeździć po zamkach, oglądać. No i tu oczywiście przerwa według mojej zasady i luzaki z danego rocznika. No, te luzaki nie wiem, czy będę je tu trzymał. Zobaczymy, jakoś tam wielce na, na nich mi nie zależy. No i mamy lata osiemdziesiąte. To są już lata, kiedy byłem na świecie, a więc te znaczki najbardziej pamiętam. To są też wszystko znaczki nowe. Akurat być może oglądaliście, kupiłem cały klaser znaczków abonamentowych. To akurat to, co teraz patrzycie, lata osiemdziesiąte, to są wszystko znaczki nówki, sztuki nieśmigane, z klejem, bez kasownika, z abonamentu. Powkładałem seryjnie te, co się powtarzały, to będę miał na wymianę. No i tutaj na dole luzaki. Te luzaki może też gdzieś przeniosę, zobaczę jeszcze. Na razie tak powkładałem, bo to niedawno je wkładałem, bo chciałem zacząć w końcu serię polskich znaczków. Tu wojskowe.
Tu mam trochę królów. Poczet królów i książąt polskich. No, tych królów pewnie dozbieram, żeby mieć całą stronę. Na razie całej strony nie mam, więc, więc nie dokładam. Ten znaczek jest ciekawy z punktu widzenia tego, że to sto lat języka Esperanto. No to jest ciekawostka. Polskie znaczki no, wydają z różnych powodów. No akurat Esperanto to jest taki no, według mnie ciekawszy temat, ale no jak są znaczki e, wydane, no nie wiem, z okazji, co tu mamy? No to jest Światowy Dzień Poczty, to akurat nie, bo akurat Światowy Dzień Poczty to jest dobry temat do zbierania. Medale jakieś, zaraz znajdę jakiś temat, który mi na przykład nie podchodzi. Głowy, za głowami żadnymi nie przepadam nigdy. No i mamy Światowy Dzień Poczty tu i tu. Ten znaczek bardzo dobrze pamiętam z mojego dzieciństwa. Miałem go na pewno kasowanego. Ten pamiętam, ten pamiętam. Te znaczki pamiętam już z dzieciństwa, bo to są już lata osiemdziesiąte. No tą serię dobrze pamiętam też. To nie jest seria tak de facto, no bo te znaczki były wydane w różnych terminach, ale że one są, że tak powiem, no z jednej sztampy. No zobaczcie, tak samo Polska napisane, tak samo, że tak powiem, nominał, graficzna oprawa podobna, no ale nie były wydane jednocześnie. Dobra, tutaj te znaczki też już pamiętam. No tutaj znaczki są, no nie wiem, Europejska Konferencja F A O. No, takie coś nieciekawe dla mnie. Ja nie, nie interesuję się takimi tematami. Co tu mamy? Kraków Barbakan. No Kraków jak Kraków, no co tam pokazywać. Poległem w służbie i obronie Polski Ludowej. Ja jakoś się interesuję bardziej innymi tematami. Wojskowych tematów też nie za bardzo. Te znaczki lata osiemdziesiąte, no jeszcze niektóre są ciekawe. Ten jest ciekawy, bo jest też cięty, także tu mam parkę, tu jest perforowana, a tu jest cięta. Co tam? Polski Czerwony Krzyż. Też coś tutaj jest. Stanisław Więckowski. Nawet, no, nie znam się, nie wiem, kto to jest. O, ZUS, no. No okej, no siedemdziesiąt lat ubezpieczeń społecznych w Polsce. No okej, no ale jakoś ten temat mnie nie interesuje. Tu już bardziej ta Solidarność mnie interesuje, to już ciekawy temat. Te znaczki trzymam też e, inwestycyjnie, bo one dosyć dobre ceny trzymają.
No i na koniec mamy coś takiego. Jakiś ceramika i Lech Wałęsa. Także to jeśli chodzi o lata osiemdziesiąte. Jak widzicie, no tam już dalej nie poukładane, to dalej już Wam nie będę pokazywał. One czekają jeszcze na ułożenie. Jak widzicie, mam do lat osiemdziesiątych. Nie mam znaczków z lat dziewięćdziesiątych ani znaczków z lat, lat dwutysięcznych. Dlaczego? Już Wam tłumaczę. Otóż y, moje zbieranie miało przerwę. Miało przerwę mniej więcej od mojego liceum do, no, przez jakieś kilkanaście lat. To znaczy nie zbierałem wtedy znaczków, te znaczki sobie leżały. Akurat nie te, czyli generalnie te znaczki, co miałem, to sobie leżały w szafie i nie zbierałem. Dlaczego? No, przestało być to modne, interesujące. Że tak powiem, koledzy, koleżanki śmiali się z tego, że ja zbieram znaczki. No też, no nie było to popularne wtedy już i odłożyłem to. Więc nie mam za bardzo znaczków z lat dziewięćdziesiątych i dwutysięcznych, ale jeszcze jednym powodem, dlaczego nie mam tych znaczków, jest to, że one mi się nie podobały. Większość znaczków z tych lat mi się nie podobają. Tam może niektóre pojedyncze przypadki, więc nie za bardzo będę uzupełniał te kolekcje. Teraz, teraz troszkę bardziej patrzę na znaczki te nowsze, czyli powiedzmy od dwa tysiące dziesiątego, dwa tysiące trzynastego roku. Te, te znaczki już mi się bardziej podobają. Patrzę też na znaczki zagraniczne, no ale to dzisiaj mówimy tylko o znaczkach polskich. Dlatego właśnie nie mam znaczków tam na przestrzeni powiedzmy dwudziestu lat. Tu mam jeszcze dwa klasery. Pokazuję Wam, dlaczego je mam i z jakiego powodu. Pierwszy klaser są to duble. Są to po prostu duble, które nie weszły do tamtego poprzedniego klasera, co widzieliście. Ale tu są też duble na przykład zwierząt, bo na przykład mam dwie takie same serie i jedną serię włożyłem do klasera, który zobaczycie w następnym filmiku, a druga seria zostaje tu do wymiany albo do sprzedaży. Także te duble Wam na szybko pokażę. Sportowy klaser też Wam będę pokazywał, także wszystko w swoim czasie. A tu macie duble wszystkich, wszystkich tematyk, które są czyste i bez kasownika. Czyli takie, można powiedzieć, prosto z fabryki. Akurat tu z kasownikiem wyszły, ale też ładne są, więc je tutaj włożyłem. Ale generalnie tutaj są znaczki czyste bez kasownika. No i tutaj też włożyłem, bo już nie było <laughs> miejsca w innym miejscu, w innym klaserze. Także coś takiego. No te znaczki mi się nie podobają na przykład i nie chcę mieć ich w swoim klaserze, ale może komuś się podobają, to ktoś sobie ze mną się wymieni na te znaczki. Dziś jak się spotkamy na przykład na spotkaniu, mm, które na przykład może wkrótce zorganizuję, zobaczymy.
Piszcie, czy, jeszcze, czy jesteście zainteresowani, żeby takie spotkanie zorganizować. Raczej nie planuję nigdzie w najbliższym czasie wyjeżdżać z Warszawy. No chyba że we Wrocławiu. Jest taka opcja, żeby zrobić spotkanie we Wrocławiu albo w Warszawie. Ale to jeszcze nie znam terminu, więc tak tylko mówię ogólnie. A tu jest klaser, w którym mam kasowane, że tak powiem, znaczki używane, takie, które no też nie, nie zostały umieszczone w dużych ilościach, bo z nich wybierałem po jednym do tamtego głównego klasera. A tu są właśnie takie w dużych ilościach, które na wymianę z kimś również można, mogę zastosować. O, na pewno, na pewno poznajecie te znaczki, jeśli zbieracie Polskę. Tych mam bardzo dużo. Tutaj taka seryjka. No to jeśli przyjdziecie na spotkanie, jeśli będę organizował, myślę, że w tym roku jeszcze zorganizuję przynajmniej jedno spotkanie, a może nawet dwa. Yy, planuję w Warszawie i we Wrocławiu, tak myślę. Ale jeszcze nie znam terminów. Nie wiem kiedy. Więc śledźcie Facebooka. Na dole macie adres Facebooka. Polecam śledzić codziennie, bo tam na Facebooku codziennie daję posty filatelistyczne, a czasami nawet i dwa posty. Jak coś ciekawego się pojawi i nie chcę czekać, żebyście wiedzieli jak najszybciej, no to polecam Facebooka śledzić, bo na YouTubie filmiki będą jeden, dwa filmiki w tygodniu, nie więcej, z uwagi na obowiązki, jakie mam, bo również pracuję zawodowo. Filatelistyka to jest tylko moje hobby, więc spędzam tylko momenty z filatelistyką, a większość czasu to obowiązki codzienne. Dlatego polecam Facebooka śledzić. Na Facebooku codziennie coś piszę, jakieś ciekawe artykuły Wam linkuję. Linkuję Wam, publikuję też Wam nowe znaczki, jakie pojawiają się na świecie. Planuję też zrobić konkurs. Do tych, co dotrwali do tego momentu, to informuję, że będzie konkurs, ale będzie bardzo poważne zadanie dla Was wszystkich do zrobienia, ale nagroda też będzie zacna. Drogi znaczek inwestycyjny, więc polecam śledzić Facebooka. Wkrótce będzie tam filmik, który będzie tylko na Facebooku, na YouTubie go nie będzie. No, to to są, mówię, takie znaczki na wymianę. Jak się gdzieś spotkamy, to można do tego klasera zajrzeć i sobie coś wybrać. No dobrze, słuchajcie, to wszystko z mojej strony. Jeszcze pokażę Wam klaser, z tego, jeszcze raz katalog, z tego katalogu korzystam. dwa tysiące dwudziesty pierwszy raczej nie będę kupował. Kupię sobie od razu dwa tysiące dwudziesty drugi. Już niedługo, za jakieś parę miesięcy, żeby mieć najnowszy.
Ja z niego korzystam, jestem zadowolony. No dobrze, słuchajcie, kończąc, yy, zachęcam do patrzenia, do oglądania yy, kolejnych filmików. Kolejne filmiki również będą o polskich znaczkach, ale będę Wam pokazywał różne kategorie. Pokażę Wam sport, pokażę Wam przyrodę, pokażę Wam zwierzęta, pokażę Wam yy, kosmos. No, tych tematów jest bardzo dużo, więc yy, tak jak powiedziałem na początku, jest to seria filmików o polskich znaczkach, która będzie no, przez ładnych kilka tygodni. Tych filmików na pewno powstanie kilka, więc zachęcam do śledzenia kanału, zachęcam do wchodzenia na Facebooka, zachęcam do lajkowania, do subskrypcji. To jest bardzo ważne, żebyście subskrybowali kanał, bo no, konkurs się nie odbędzie. To tak wstępnie mówię. Dlaczego? E, no, jak nie będzie subskrybentów, to konkursu nie będzie. Więc, ale szczegóły na Facebooku, szczegóły na Facebooku, śledźcie Facebooka. Myślę, że w przyszłym tygodniu pojawi się, pojawią się szczegóły i informacje, co i jak, co będzie do wygrania. Mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu, że przyjdzie nagroda, którą już zamówiłem, bo dopiero idzie ona do mnie, co będzie nagrodą w tym konkursie. Tak jak powiedziałem, wartościowy znaczek inwestycyjny, no ale on musi do mnie najpierw przyjść, a idzie z zagranicy, więc to może trochę potrwać. Jak tylko przyjdzie, to nagram wideo i powiem Wam, na czym będzie polegać konkurs, co trzeba będzie zrobić i, i, i co będzie do wygrania. No dobrze, kończąc, bo już filmik dwadzieścia minut mija, zachęcam do kolejnych filmików. Dzięki, cześć.